Cześć, witajcie. Właśnie nagrywam dla was z nowej kamerki Dji Osmo Action 5 Pro. Nie wiem, czy w ogóle ten filmik pojawi się na kanale, mam nadzieję, ponieważ właśnie jestem w drodze, idę sobie na piechotę na basen na trening i po prostu postanowiłem wziąć tą kamerkę i coś dla was nagrać. Jeżeli uda mi się coś z tego zmontować, to na pewno ten filmik zobaczycie. Niedługo pojawi się również filmik z unboxingu tej kamerki oraz jakichś pierwszych wrażeń, ale jak na razie po tych, powiedzmy, kilkudziesięciu minutach używania tej kamerki mogę wam powiedzieć, że jest bardzo fajnie i na to właśnie liczyłem. Dla osób, które interesują się nagrywaniem, warto również dodać, że nagrywam w profilu normalnym, w 10-bitowym kolorze, w maksymalnym bitrate'cie. To jak mikrofony działają, możecie również zobaczyć na najbardziej rozłożonym selfie sticku, ponieważ na poprzednich ujęciach miałem go złożonego.
Co ciekawe, kamerką można również robić zdjęcia, dlatego mam tutaj kilka, które możecie sobie obejrzeć. Zdjęcia normalnie są w lepszej jakości, ale i tak bez szału, więc polecam robić je telefonem.
Jestem już jakoś w połowie drogi, na razie idzie się bardzo fajnie. I podoba mi się również ogólnie coraz bardziej ta kamerka, ponieważ po tym jak po prostu nagrywam dla was te pliki, to sobie je przeglądam. I bardzo jestem zadowolony z jakości samych tych nagrań, jak i oczywiście jakości dźwięku. Co warto dodać, kamerka ma ekrany AMOLEDowe, więc nagrania będziecie widzieć praktycznie w pełnej jakości. Powoli dochodzę już na basen i co mogę wam powiedzieć o samej kamerce? Jak na razie jest naprawdę świetna. Zobaczymy oczywiście, co będzie po dłuższym czasie użytkowania. Prawdopodobnie wybiorę się również na rower jakoś tutaj w najbliższym czasie, mimo tego, że teraz podczas zimy jeżdżę na trenażerze. Więc też będziecie mogli ją zobaczyć tak, jak będę ją głównie używać. Oczywiście będę ją używać też prawdopodobnie na wakacjach, może na jakichś vlogach, czy ogólnie na jakichś na przykład wyjazdach na zawody, abyście mogli po prostu oglądać filmy w jeszcze lepszej jakości. No bo wiadomo, telefon choćby był i tak jakiś bardzo dobry, to jakości raczej kamerki nie dorówna.
Co oczywiście będzie widać głównie na przykład w bardzo słabych warunkach oświetleniowych, oczywiście przez wielkość matrycy, która jest w tej kamerce, a która znajduje się w większości telefonów. Ja już jestem na miejscu, dlatego ten filmik również się kończy. Dajcie wam znać, co sądzicie o tej mojej nowej kamerce, o jakości nagrań, które mogliście zobaczyć i do zobaczenia w następnych filmikach, czy to o tej kamerce, czy wszelkich innych na moim kanale. Trzymajcie się!